No i co, zaczynamy od zera, no łatwe to nie będzie, nie? To, to co mam tutaj, to jest na topki, widzowie. To, co mam tutaj, jest na topki. Tak naprawdę nie mogę tego używać, zaczynam od zera. Lecimy, odbieramy kita, nie? Ej, dawno nie grałem z takimi podstawowymi itemami, nie? Co teraz mam zrobić, widzowie? Jakieś porady? Jakieś porady? Jak zacząć od zera? dwieście łapek, widzę, dobijamy. Jeszcze zostało trzydzieści sekund. Może pobijemy rekord. Ej! Zaczarowanie? Ej, nie jest źle. To jest trzysta albo czterysta, nie? Możemy sobie miecz zaczarować. Proszę, coś dobrego, anarchicznego, jakiś kill-off. Kill-off? Dobra, Horus, nie? Ej, ale to Horus nie jest źle. Mogę wyjść z trapa, nie? Sprzedajemy te zaczarowania na totem, czy robimy lepszy mieczyk? Hmm. Czekajcie, ja bym jedno użył, jedno użył, resztę sprzedał. Ej, trzynaście. No dobra, jest nie najgorzej. Najwyżej chyba, że Horusa sprzedamy. Czekaj, widzowie? Ja bym zainwestował w niewidkę, tylko tu są nieprzedłużone. Czemu te niewidki są... No dobra, niewidka no, na osiem minut. Ja bym zainwestował w niewidkę w razie czego potem, nie? No i co? Ej, tepamy się? Od razu mówię, stream snipe równa się ban. Od razu kogoś banuję, nie? Tutaj karetka będzie patrzył. To ma być normalny streamek bez stream snipe'owania. Chcemy zobaczyć, czy się da od zera, nie? Siema, Bartek. My. Odbierz? O! Dzięki! Kto mi kupił? Ej, przysięgam, że to nie, nie Peter, nie Kretka. Ej, kto mi kupił? Bez ta... Ej, dobra, i szczerze, no dobra, jednego to możemy otworzyć, ale bez takich ułatwień. Dzięki bardzo za kluczyk, nie? Ale na przykład, nie wiem, kupcie sobie, czy coś, no... Ja dziękuję bardzo, nie? Łapkę w górę zostawcie. Zaczynamy od zera, dzięki bardzo za taki gifcik. Dobra, otwieramy, widzowie. dwieście pięćdziesiąt łapek otwieram. Anarchiczny klucz. Kto nie ma jeszcze łapki? Nie ma jeszcze łapki, no dobra, ja otworzę, nie ma łapki, ale ja nie będę ta, taki jak wy, nie? Proszę bomby, proszę! No nie, no klata. Nie no, szczerze wolałem te bomby. Co z tą klatą możemy zrobić? Możemy ją sprzedać i zainwestować w lepsze itemy, co? Zainwestujemy sobie na razie, widzowie. Selne to. Czekajcie, sześć tysięcy mam do wydania. Dobra, sześć ka mam do wydania. Klata się zaraz selnie. Przydatne, nie? Jakiś obsydian na pewno. Dobra, obsydian sobie weźmiemy. Horusy mamy. Czekajcie, co jeszcze nam się przyda? Totem, nie? Totemy dwa, widzowie, uważacie? Czy jeden? Dobra, na razie jeden, bo mnie jakoś mocno nie stać. Mogę kupić te siedem. Serca, no dobra, te siedem kupię, ale już mam zero, nie? Już mam zero, już nie mogę nic wydać. Dobra, proszę, nie? Proszę, albo do kogoś gorszego może. Dobra, chłopa trzydzieści osiem dolarków, nie? Ej, dobra, zaakceptował mnie. Coś czuję, że to będzie G G, nie? Zaraz mnie będzie... O kurwa, wspomagacie mnie chyba itemami. Nie, nie wspomagacie mnie itemami jednak! Nie wspomagacie mnie itemami. Proszę, proszę. No nie uciekajcie!
No zlogali śmietniki! No nie! A ja uciekłem, moja jedyna szansa, nie? Zlogali! E, totem schowamy. Piję niewidkę i się widzę gdzieś tepa, może kogoś okradniemy bazę, co? Okradniemy jakąś bazę, to by był dobry pomysł. Mm, Amor, no lekkie takie wspomaganie to jeszcze, jeszcze, nie? I dobra, czekaj. Patrz, nie widzi mnie, nie widzi mnie! Nie widzi mnie, patrzcie to! Patrzcie to, nie widzi mnie. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Nie widzi mnie. Ej, mówiłem, że się uda? Mówiłem, że się uda? Oj, nie to. Tak. Mam, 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 mam! Chodź tu! Mam go! Ej, jaki on ma miecz! To nieprzemyślane, bo mogłem stręża wypić. I ty weź? Dobra, mamy to na razie. Ej! Dobra, on ma za... Szczerze nie wiem, musimy refy jeść. Czekajcie, muszę ogarnąć trochę. Ja nie wiem, czy nie będę musiał od niego uciek... No, uciekać. Boże, jak on się turla w... to, to i z powrotem. Ciekawe, ile on ma serduszek. Ja mu nic nie biję! On dopiero koksa je, nie? Siema, Alix. Ja mu nic chyba nie biję, widzowie. Proszę, mordeczko. Ej, ale teraz dobre tepnięcie wyszło, tak szczerze, nie? Ja mam za mało koksików do takiego czegoś. Poliżę? Ej, ja prawie polizałem, nie? Ale ma dużo koksów chyba. Jeszcze najgorzej, jak mi zacznie uci- Nie, no ja mu nic nie bije, nie? On ma jakiś chyba miecz trzydzieści, albo ma z trzydzieści serduszek. Nie, no po nas to będzie, nie? Zaraz uciekamy, widzowie. No nie, no ej, to trzeba coś wymyśleć, nie? On ma totem jeszcze? Czekajcie, coś, coś wymyślimy, nie? No, ej! No co on robi? Pania! Totem! Jest! Mamy L na czacie! L! L! Ale, ej, ale go ugrałem, nie? L na czacie, L na czacie. Mam pomysł, nie? Czekajcie. I... Mam! Mam, mam! Mam, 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 mam! Oj, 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 problemy techniczne, nie mam ta... O, chyba dead, wiecie? Chyba deadzik. Trzeba się chyba tym zająć. Dobra, cykam perłę, nie? Cykam perłę, on mnie będzie knokał. Dobra, żeby ten uciekł, nie? E! No nie! Uff, dobra. On pada. On pada, padnie, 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 padnie on na tarczę, ej! Pada, pada, pada. On padnie. Pad, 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 mam to! Mam, mam! Proszę, proszę, proszę.
No dobra, nie udało się no. Pierwszy dead, pierwszy dead widzowie. Pierwsze potknięcia. Czekaj, no kurwa! No nie, no nie. No nie, ej! Szczerze to było do zrobienia, nie? Tylko ja nie miałem stalagmitów. Jakbym miał stalagmity, szczerze? Edukacja to ty chcesz moda czy topkę? Edukacja musisz wybrać, szefie. No dobra, to są takie śmietniki, nie? To są takie śmietniki, ile nam jeszcze zostało? Jeden twoje, szefie. Co on kurwa robi? Jesteś kurwa pojebany? Czekajcie, on jakiś pojebany kurwa gonił mnie. Może wyjdzie, nie? Eee! Zlogał! Zlogał jeden, nie? Mamy to chyba. Czekajcie, nie mam knoka, nie? Oho, ale ktoś wjechał jak szef! Dexy powiedział, no i edukacja jeszcze, elytra, nie? Ej, tego też się nie spodziewałem. Dzięki bardzo edukacja za stówę, elytra twoja. Ej, miecz oddał. Jaki to jest miecz? Nie, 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 mordeczko. Mam. No nie. Kurwa. Przepraszam, że przeklinam. Ej, tu jest trap! Tu jest trap, nie? Tu jest kurwa trap! Wiedziałem, wiedziałem, Horus, kurwa! No i nie wycykał, nie, G G, G G, kurwa! Nie tepa mnie. E, czekajcie. To tak. I tepnął mnie, gdzie jestem. Ej, a zróbmy tak, zróbmy tak. Dobra, czekajcie, zróbmy tak, nie? Czekajcie, to nie jest głupi pomysł. Na razie zlogałem, specjalnie zlogałem jak coś. Czekajcie. A, on ma cheaty przecież, on ma cheaty! Ten ziom ma cheaty, skąd on wie niby? Skąd ten ziom wie, że ja tam jestem, nie? Przecież ten ziom ma cheaty. Skipuj. O, widzicie? Jaki ty masz nick? Anarchiczny hełm, ale czy my chcemy go sprzedawać? Czekajcie, czekajcie, nie? To jest free serce. To jest free serce, ale co ty robisz? Jesteśmy w obsydianie. Zlogał! Dobra, to nie marnujemy. Spawn. Zlogał. Ja z nich nie korzystam. Zdążyłem? Zdążyłem chyba, nie? Czekajcie, co ten ziomek zrobi? Zdążyłem. Ej, myślicie, że zdążę wyjąć miecz z Ender Chesta? Nie mam żadnych bloków, nawet kilofa. Czekajcie, no nie wiem co zrobić, nie? Ja chciałem stoka tylko.
Ej, tepnął kogoś. Eee! No, spadaj tam! Zabiję? Zabiłem! G Z! G Z z łapki! No nie! Śmieciu, który stream snajpujesz! Śmieć stream snajpując. Zabiłem! L na czacie! Stream snipe, stream snipe, elo. Czekajcie. Co on robi? Zabij ktoś tego lekcję pokory, będą free itemy, nie? No free itemasy będą, jeszcze mam niewidkę półtorej minuty. Dzięki, Szubiś. No nie spychaj go, tylko zabij go tu, debilu! No nie no, nie wezmę tych itemów, bo on go zepchnie. No kretyn, no kretyn, zepchnie go. No zepchnął go, nie no debil. Na godzinę grania. Po co? Oho. Czekajcie. Padnę? Padnę czy nie? Padnę czy nie, widzowie? Dobra, nie padłem! Ej, ktoś padł! No ej, no nie miał itemów. Darmo. Dwa pierwsze miejsca wygrywają dużo. Ej! E! Tego się nie spodziewałem. Kurwa. No, no dobra, no kurna. Przychodzisz na same losowanie premki, to możesz wyjść. Premka jest dla widzów, którzy oglądają streamka. Ej, zaloguję się po itemy! Zaloguję się po itemy, bo jakiś ziomek tam się tepał razem ze mną. Patrzcie to! Dobra, jakby nie ta weryfikacja, no nie wiem, weryfikacja trwa dwa dni. Nie możesz się weryfikować, dzięki, no dzięki, dzięki, że nie złapię sobie itemków teraz pewnie. Nie, no dobra. Na niewidce byłem! Ziom równo z zalogowaniem wie, że, jestem, że ja tam jestem, nie? Wytłumaczy mi ktoś jakim cudem? Szanuję ich w ogóle, tych diamentowych. Przecież ten ziomek gra na odpale. Patrzcie, tylko się zalogowałem, a on już macha mieczem, nie? Widzicie to? Ziomek już sobie mieczykiem machał, nie? Gdzie ja, by, gdzie ja byłem na niewidce? Rób farmę. Patrzcie to! I ziomek mnie goni, kurwa! Ziom mnie goni, nie? Ziom mnie goni! Kurw, kolejny śmietnik na odpale, nie? Patrzcie to, nie? Od razu, od razu, nie? Ej, spadł gdzieś! O kurwa, goni nadal. Jebany śmieć! No kurwa, jeszcze spadłem, no nie! Nie, nie! No patrzcie, on se no, normalnie se lata za mną, nie? Patrz to! Patrz to, nie? Co ziom, ziom se robi, nie? Wzięliście? Ale jestem dobry! Nie, tylko się mnie nie hitnął. Ale jestem dobry, nie? Jeszcze mi wpłynął. Pa, potknął się, potknął się! Ej, mogę się dobierać! Gdzie on jest?
Zlogał śmieć! Jaki śmieć, nie? Jak typowy śmietnik, kolejny odpalę, nie? Tam. Ej, dobra, do G V P tepam. Tepam do G V P. Wypij kolejnego Invisible, ten... O, o, o! Czekajcie, no i teraz co robimy? Nie mam kilofa. Nie mam kilofa i tam jest diaksowy, nie? Hmm. Masz trzydzieści sekund niewidki? Wiem, ale on raczej też jest na cheatach. Mi się wydaje, że ten też będzie na cheatach. Te diaksy są cały czas na cheatach, patrzcie to. Mówiłem? No i, i zdedałem, nie? No, mówiłem? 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 Każdy... Też? Też na cheatach, od razu, nie? Od razu, tylko widział, że się zalogowałem. Miałem niewidkę jeszcze, to jest najlepsze, nie? Miałem jeszcze niewidkę. X D? Nie? Wpadł do trapa! Zdedał! Zdedał! Mam! Tak. Nie zginę chyba. Dobra, nie zginę. E! Śmietniku, oddawaj moje itemy, nie? Ej, widzieliście jakiś śmietnik? Ukradł, ukradł, stał na dole i ukradł, nie? Dla Raxena? Yy, sto pięćdziesiąt złotych i nie robię rajda dla Raxena. Co to jest? No przez ścianę! No nie! No nie! No admin backup! Backup admin! Tak się nie robi! No nie, no nie chce mi się! No nie chce mi się, nie? No nie. Mam, mam śmiecia! Mam śmietnika! Mam cheatera! No, co oni robią, nie? Admin, no kredka! Przecież ja nie mam szczęścia. Który to był ten cheater? Nie, ludzie są nawet na cheatach słabi, nie? Ten cheater są... Ej, admin chyba zbanował, dzięki! Dzięki Piotrek albo Kredka, nie? Dzięki szefie! Dobra, mam. Jakiś śmietnik, nie? Dzięki bardzo, Kredka. Mówiłem, że Kredka obserwuje, mówiłem, mówiłem. Od razu zlogać mi się wydaje. I co tam było? Hmm. Dobra, ej, może być lipa. Ej, zak- zakładam od razu seta, co? Czy nie? On mnie może nie widzi. Ej, tu nikogo nie ma. Eee! Ej, tu nikogo nie ma. Ej, zlogał chyba. Ej, dobra, czekamy aż wróci! Czekamy aż wróci, czekamy aż wróci. Ile mam niewidki? Mam dwie minuty niewidki, czekam aż wróci, nie? Czekam aż tu wróci, nie? Ej, on lat! Ale, ale, ale tepnięcie mi daliście, nie? Ale tepnięcie mi daliście. Ej, koma tu walę, nie? Może on kogoś zabije. A, co za... Ej, a jakby go tam wrzucić? Ej, ja nie mam stalagmitów. Ja muszę coś sprzedać szybko. Ja muszę coś... Eee! Co?
Eee! Mnie tu... O Malaga? O Malaga chyba! O Malaga? O Malaga? Kurwa, co on robi? On ma laga? Dobra, nie wiem, on ma laga. Co on robi? Ej, przysięgam, że nie wiem, co on robi, nie? Laga ma? Ej, bo ja się utopię zaraz! Dawaj to, dawaj to! Dawaj! Dawaj! Eee! Czekajcie, bo ja zginę! Co on ma? On ma laga! Co? Czekaj, mordo. A, nie! Co jest? Ja nie wierzę, ja nie wierzę! W czepku urodzony! W czepku urodzony! Co jest? Elka? Elka? Czekajcie, wywalone w te diamenty, tam co tu jeszcze leży? A na hełm? W czepku urodzony, nie? Co tu jeszcze jest? Co on miał? Ej, dobra, jest hit, nie? Jest hiciorek! Jest kiciorek, nie? Jest kiciorek. Surferka, Grinch, Elka, dobra, co za ziom? Eee! Utopię się. Dobra, to jest hit, nie? Jackpot? Ej, nie wierzę, nie? Padniesz? Ej, jeszcze jakbym padł od tej wody. Ej, dobra. Wy... Co wybrali, nie? Co wybrali? Co wybrali? Co wybrali? Co wybrali? Ej, wiecie, co jest najlepsze? Podałem wam trzy niki z czatu, wybraliście jakiegoś zioma anarchicznego, nie? Watsonek? Pewnie tak! Sami ten nick wybraliście, Watsonek! Zobacz miecz. Dobra, jest hit, nie? Jest hit, jest hit, nie? Jest hit, jest... I to mocny hit, nie? Dobra, to, to jest hit, nie? To jest hit, nie? Ej, to chyba był jakiś szopiarz, nie? To był jakiś szopiarz. Podział, powiedziałem ci o tym. Wiesz, co jest najlepsze? Że siedemdziesiąt... Nie, sto osiemdziesiąt procent osób pisało ten nick, nie? Ej, jest mega beka, nie? Jest mega beka. Ej, tak szybko, tak szybko, półtorej godziny, rekord, rekord, kto... Ciekawe, kto pobije teraz, nie? Co za aktor? Nie wiem, co to był za aktor, ja nie wiem, co to był za aktor, ale śmie... szczerze, śmiechy śmiechami. Dobry, ej, sakiewka jeszcze, a w sakiewce może coś jest. Ej, dobra, nie, że jestem w czepku urodzony, idę się bić, nie? Ej, szkoda, że jakieś nielotki nie miał czy coś, nie? Mm, ty masz z pięćset ka? Z tego, ej, z tego to jest więcej chyba. pięćset, pięćset, siedemset, no tu jest, ej, tu jest dwa M, nie? Tu jest dwa M. Adaszko, nie pisz tak, debilu, nie pisz tak nawet, nie? Jaki nick na nowym koncie robimy? Cały tydzień gramy od zera i zobaczymy, do ilu dojdziemy, nie? Mama mu internet włączyła, ja nie wiem, czy on poszedł ze dwu, czy miał laga, ale nagle go chyba wylogowało podczas walki, nie? Bo on, ja go nie zabiłem. A nie, no nie wrócił. Tu dzięki, Jelly, Kelitra twoja, szefie. Ktoś go wyciął na stówę? No ja nie mam na to szczerze, nie mam na to wpływu, jeżeli tak było, nie?